Nukę, nukę, a, a bukę.
Brother, brother, to jest moja gra o rank upa. Więc musimy się postarać.
Orankapa?
Tak, to jest, to jest raczej...
No, ale bo ty masz dużo wygranych, no, ty masz dużo wygranych.
Wygrałem trzy z rzędu. Trzy z rzędu, albo cztery nawet, więc raczej już powinien być rank up.
Ty masz, stary, dużo wygranych, nie?
Kuncer i Tashiro. Kuncer i Tashiro.
Ja, ja już miałem awans.
Kim jest Kuncer, kim jest Tashiro? Sprawdź tego Tashiro, ja sprawdzam Kuncera.
Dobra, Tashiro.
Minus rep cheater. <laughs> Minus rep cheater.
No to dobry, <laughs> dobry początek.
Mm. No to mega niemiło.
Plus rep, minus rep, minus rep, nice person. dwadzieścia dwie strony ma ten chłop komentarzy.
Czy to nie jest ten? To nie jest jakiś youtuber? O, ma duży level, dużo komentarzy.
Nie wiem. Player at Bonifacius Tactics dziewięćdziesiąt dziewięć Damage Liga Division cztery. On jest, grał gdzieś, ty.
Dobra, to jest sportowiec jakiś zasrany. Dobra, niszczymy go.
No, to jest sportowiec. Dobra, jak zniszczymy sportowca, stary, mamy...
Niszczymy go. Ja lecę, ja lecę ten hello, hello, mate.
Priwiet.
<laughs> Jeden jest na rampie, na długiej, tutaj.
<laughs> Dobra. Zszedł.
No.
Ale że chłop gra dual beretsy?
Dobra, i drugi jest na lewo, na lewo.
Nie ma mamo! Tashiro, ale ty jak on strzela...
Jesteś takim trolem. Jesteś takim trolem.
Nie, czemu trolem? To ty się wywaliłeś.
Czemu nie przeładowałeś, zanim wychyliłeś?
Bo liczyłem na głowę. Ale i tak mu dużo, siedemdziesiąt mu zdjąłem. A ty gdzie byłeś?
Ja zginąłem, przecież ja dostałem one-tapa.
No, czyli byłeś pod ziemią, więc się nie odzywaj.
Ja dostałem one-tapa.
<laughs> Dobra, synku, ja ci pokażę, ja ci wytłumaczę.
Dobra, to patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz.
Gdzieś biegną tu.
Dobra, dostałem, dostałem tego.
Jeden dead, drugi jest z Negevem, stary, i wcelowany we mnie chyba.
Nice. Ty jesteś gównem. Ile czasu ty wychodzisz, jak gość stoi z Negevem, debilu? No ile czasu?
Proszę cię, przestań!
No proszę cię, no wychyl!
Kerry, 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 Kerry.
No ale jak słyszysz, że gość jest ostatni z Negevem, no wychyl!
Dobra, ale on jest tłumokiem, rozumiesz?
Ty jesteś Dziurek Jowsiak po prostu.
Chcesz maczka? McDonalda?
Nie, Galila zagram, Galila.
O, ge, ga, Gelila.
Galil.
Galil.
Lil.
Lil... Ej, ej, o tym samym pomyślałem. Genialne umysły.
Nie no dobra, stary, ja dostaję po prostu Negevem na jej. Negev. Nie możesz wychylić. Pochedzie, pochedzie, wychylić!
Wiem, spokojnie, ja to wszystko słyszę, Puzon, ja to wszystko słyszę.
Nice! Dobra, dobry mi jakacza, dobry mi jakacza, proszę, bo ja nie mogę grać.
Dobrze, dobrze, misiu, dobrze, misiu.
Ja mam zero trzy, stary.
Okej, zrobię to dla ciebie.
Dobra, dobra, dziękuję ci bardzo. Ja nie mogę grać, stary, bo ja dostaję w kółko Negewa na ryj.
Żartowałem.
A ładny, ej, ładny ten twój kałach, nie jest taki brzydki, jak myślałem.
No wiem, no przecież widzę. On, stary, kosztuje, ale on najpierw kosztował pięćset złotych, teraz już siedemset.
Stary, ja mam naklejkę za siedem tysięcy, co ty gadasz?
Wartość rośnie, wartość rośnie.
Co, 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 co ty gadasz, co ty gadasz?
A ja go trafiłem w C S-ie normalnie.
Stary, ja dostałem one tapa, rozumiesz to? Ja dostaję one tapa, one tapa za one tapem!
No jak on nie zdechł?
Drugi jest na dole, drugi jest na dole z Negevem, drugi jest na dole z Negevem.
Jak on kuźwa nie zdechł?
Ten na, te, tego na górze jak zabijesz, to wygrałeś. Zeskoczył od dwóch, słyszałeś. Obity jest, no obity, no chyba go trafiłem. No jak go nie trafiłem, to jestem śmieciem.
Co ty kuźwa drzwi?
No nie wiem. Ty stary, ja nie mogę grać, nie mogę grać!
Co one się tak otwierają jak chcą? Wiedziałem, śmieciu.
Nice. I last one Negev, last one Negev na, na rampie, nie wychylaj.
Jezu! Iwan trzy, Negev zero!
Trafiłem za zero. Trafiłem za zero, trafiłem za zero.
Nic nie trafiłeś? A no ta, bo ja zabiłem wszystko.
Nie trafiłem.
Tak jest!
Stary, ja mam zero siedem.
O to chodzi.
A ja nie mogę, nie mogę, bo ja...
Z co?
Stary, bo ja pikuję, bo ja pikuję.
zero cztery, co ty gadasz?
Zobacz, że ja w kółko padam, w kółko padam.
Ej stary, na które oko ty patrzysz? Ty masz zero cztery.
Stary, ale przysięgam ci, że ja tylko pikuję i ginę.
<laughs> No widzę, no bo ty pod Negewa wychodzisz, debilu.
Nie zauważyłeś tego? Patrz, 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 patrz.
Chłop gra Negewem dziesiątą rundę z rzędu.
Ale coś ty mówisz? Ty widziałeś to? Ty widziałeś to?
O kurna.
Co ja mam kurwa zrobić?
Dobra, robię ich.
No okno, sześć okno, sześć okno.
Wiem, chill out.
Ej, no ja nie mogę nic zrobić, on w kółko we mnie jest celowany perfekcyjnie.
Mati, posłuchaj mnie. Ja jestem kondomem.
<laughs> Mati, Mati, posłuchaj mnie.
<laughs> Nara.
No drugi Negev, no. On nie pobiegł ci do plecy? Z Negevem?
Też mi się tak wydaje.
Ja mam wenty spalił, tak bez beki. Bez beki może być w, w wentach.
Oj, mój pies coś tam krztusi się.
Nie ma.
O, wystraszył mnie trochę.
No widzisz? Ale stary, ja dostaję trzydzieści trzy w jednym dostał.
Dupcia. Dobra, ale to jest chill.
Drobnij mi akacza, proszę cię, proszę cię.
No dobrze, <laughs> ale jak prosisz o kołacza, to ja ci dam.
Ale stary, bo ja nie wiem, co się dzieje. Ja w kółko dostaję one tapa, one tapa, nie że mnie strzela chwilę.
No bo stary, bo ty musisz go, wiesz, pikować. Kurna, całe siano przez ciebie straciłem, żulu.
Dobra, to teraz ugram ci rundę.
No to ja mam nadzieję.
Idę na małe drzwi i wysadzam gościa.
Idę na Malboraska.
No dobra, już mnie, spa już mnie spami. Dwóch.
Jednemu nejda rzuciłem. Nice! No i w końcu, w końcu!
Coś gadasz?
Puzonik, ile ja mogę czekać?
No bo w końcu mogłem się wcelować jakkolwiek.
No bo za szybko pikowałeś wcześniej. O, jeszcze siano za paczkę, proszę, trzysta dolców za darmo.
Nie no dobra, trzeba poczekać, no trzeba poczekać, aż, aż mu się zgubi recoil na tym Negewie.
Niczym Iwan na Case Hugu, stary. Iwan na Case Hugu i Kot Jawan, pamiętajcie, Kot Jawan.
<laughs> A ty masz kot Iwan czy kot Jawan, tak serio?
Kot Jawan, Kot Jawan.
O.
To jest po kanale, po kanale, nie po imieniu.
No i zobacz, znowu mnie spami.
No bo to jest jakiś, ja nie wiem co on robi w ogóle, tak szczerze. Oni we dwójkę.
Dwa Negewy, no, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść, staję.
Jeden nejda dostał.
No co za śmieci p***olone, no. Drugi lewo, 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 lewo na górze, lewo na górze, lewo na górze. Nad tobą, nad tobą teraz. Słyszysz, no przodowuję nad tobą.
Spoko, chill, chill, chillek.
No tutaj w kącie zyskamy z wenta, no.
Chillek. Serio da się tak?
No i zginiesz, tak da się. No i teraz to już tobą.
A nawet nie wiedziałem. To czemu ty mnie wyzywasz, stary, jak ja nie wiem?
No, drzwi są tu otwarte, przecież on ci jest na górze, no, na prawo, tu.
Czemu?
Już teraz mógł się przemieścić, no.
No to życzę mu powodzenia. Nie, dlaczego mój pies hałka?
Nie pałka, ale to za... Nie, nie.
Proszę.
O!
To jest pik! To jest mój pik!
osiemdziesiąt siedem dostał, no co za śmieć.
Co to jest? Ej, stary, co to niby jest za pros? Co to jest za pros, przepraszam bardzo.
Ale czemu ty śmieci grają z Negevem, k***a?
Nie wiem, ja nie rozumiem, co tu się dzieje.
Nie mogę grać, ja mam dwa kile.
Oni jakąś taktykę obrali dziwaczną. Przecież to jest taki useless, to tak łatwo skontrować Negewa.
Ale wiesz, ty w końcu dajesz radę, w końcu dajesz radę i gramy na Negevy.
No bo gramy na przygłupów, a ty jesteś za szybki, ty chcesz za szybko.
Ale... Jest, no bo ja lubię sobie szybko zagrać, wiesz co chodzi, wiesz co chodzi.
Jest góra, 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 góra.
No i znowu, jaki to jest śmieć. Ej, dobra, no nie, no drugi, drugi zaszał, jeden zbejtował, drugi zaszał. Ja zmieniałem, zmieniałem na granat. Jeden zaszał drzwi. On cię jest w***a.
Nie mów tak do mnie, tato.
Od dupy strony.
Tato, proszę cię.
<laughs> Zamknął drzwi, no przez... Albo stoi koło nich. Nie.
O, kaczę wziął.
Kurde felek, no.
Stary, ja dostaję tak po dupie, k***a.
No widzę, widzę, stary.
No nie mogę grać na Negev. Nie mogę, stary, to jest kontra na Puzonika.
O.
Legendarna kontra na Puzonika. No nie mogę grać na Negewy.
Puzonik. Oni teraz nie mogą puszować z Negevem, bo to jest nie, niemożliwe.
<laughs> Nie mogę. Dobra, dobra, ja, ja hedy trafię, bo na pistoletówce oczywiste, że wygram.
No to proszę cię.
Każdy dual berety wlecą, każdy dual berety wlecą. To się przestraszę trochę.
Znowu wlecą dual, ale oni grają dziwacznie.
Oni są strasznie dziwni. Tutaj przesunę sobie mikrofon, no tak ładnie.
Będą double pewnie wlatywać.
Jak brzmi mój głos?
O, ty. Brzmisz, jakbym miał ci wsadzić palca w dupę.
Nie słyszę.
Oh shit.
Sprawdzam okno? Nie ma? Jest.
Jest. Stekiem tym razem.
Nie widzę. Ej, jeden...
Dorsy? Dorsy.
O ja p***ole!
O! Ty jesteś... Czy ty masz na drugie imię Scream?
Ej!
Przepraszam?
Ej, czy widziałeś, co się stało?
Ty mu one-tapa zająłeś?
One tap, tak, one tapa, one tapa w smoku jak był, więc tak zastrzeliłem.
Ja, ty jesteś... <laughs>
<laughs> Dla beczki, dla beczki zastrzeliłem.
Dla... Dla widza, nie dla beczki, co ty gadasz, stary.
Zapytaj beczkę, to mój drugi kanał.
Aha. <laughs>
<laughs> Wysa- nie, nie wysadzam tych drzwi, po co ja to mam w nim wysadzać?
Ja. Oni sami wysadzili.
O!
Dobra, jak to jest easy gierka, stary.
O, granat pod nogi!
Jak to jest easy gierka, naprawdę.
No tak, to jest, to jest easy gierka, to jest easy gierka. I może mamy kapa.
Ej, oni już, ej, oni już naprawili ten błąd z, z defowaniem?
E, tak, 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 był update.
No to dupa.
Od razu przestaję na next day.
trzydzieści trzy punkty. Ja pierdzielę, stary, trzydzieści... Ej, ja wiem znowu, czego zapomniałem.
Czego?
Oj, wróżby. A jak zapominam wróżby, to jest dobrze. Dobra, dostałem na oko.
Dobra.
Brawo, Puzonik. I love you, baby.
No to jest łatwa gierka, no dobra, K S G.
czternaście killi, widzu, co się dzieje? Co się dzieje? Czemu ja mam czternaście killi?
Właśnie do, dobry czas Iwan, dobry czas Iwan.
No, dobry czas, kiedy Puzonik nie może, Iwan pomoże.
Tytuł? Kierowałem Puzonika?
Tak.
What?
What? Ej, stary, moja M K ma chińskie napisy.
What?
Nawet nie wiem, co to znaczy. Widzu, jeśli ty wiesz, napisz mi, napisz mi, napisz mi, jeśli znasz chiński. Dobra, koniec!
Koniec!
Koniec! God bless you! God bless me!
I czy to będzie rank up? Jak nie rank up, to musi grać jeszcze jednego ze mną.
Ej, może ja rank up? Może ja rank up?
Zobaczmy. I nie, jeszcze mam, jeszcze czekaj, jeszcze stopień kaprala muszę wbić.
Może ja rank up? Ja też, ja mam stary ten.
Brakuje mi. Nie, nie starczyło mi.
Nie mam.
Ani przepustki. I uwaga, czy ja mam?
Ale mam przepustkę. Dziabdzi, dziabdzi.
Nie mam!
Ja też nie mam. Dupa. Gramy jeszcze jedną. No nie ma opcji.
Nie ma, nie ma takiej, takiej sytuacji.
Dobra, w przerwie, w przerwie, w przerwie będzie opening.
Jedną wróżbę? Mo-, może w końcu kosa? Ile ty kos trafiłeś? W C S-ie sam.
<laughs> W samym C S-ie, nie na case hack.
No w, w środku, tak, tak, tak.
W środku to trafiłem gówno.
I trafiłeś trzy kosy pierwszej?
Nie, to jestem prawiczkiem, jestem prawiczkiem, jestem prawiczkiem.
Jaki ty jesteś debil, jaki ty jesteś debil, jaki ty jesteś debil, co jest za mapę?
Memento o w dupę, ej, będzie ostro.
Przegraliśmy, no.
Pewnie tak, pewnie tak, Memento nigdy nie potrafiłem grać.
Przecież tutaj grają same tryhardy z poceńce jak krycha.
O, ej, rel, no. pięćdziesiąt seconds, to wystarczy, to zawsze mi wystarczało, teraz też wystarczy.
Dawaj.
Proszę cię, proszę cię, daj ten nóż, dostałem Glocka w StatTraku.
Dawaj, nożyk, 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 dla widza, dla widza, dla widza, dla widza nożyk pierwszy.
Tak, M P pięć stary jakieś.
<laughs> Stałość?
Stałość, co to za gówno? Stałość w uczuciach. Dobrze, synu, dobrze.
Ja długa side. Synu.
Dobra, jak się wywalisz, otworzę drugą, dobra?
Ale czemu?
A tak o.
Ja się nie walam, ja się nie walam w pistoletówkach. To cię walasz w pistoletówkach.
No to zobaczymy.
Nie ma u mnie?
Mnie też wieje Saharą, sucharkiem. Chyba jednak są u ciebie, wiesz? U ciebie last?
Tak. O! O k***wa. Przepraszam bardzo za to słownictwo. I one tap mnie.
Nie, spoko.
Na górze był.
Idzie.
Przecież wszystko słyszysz, czemu ty go nie weźmiesz? Zeskoczył, no biegnie mu na plecy szybko, wychyl!
Cicho, cicho, cicho.
No k***wa!
Nie będzie tu o mnie wiedział, debilu. No k***a, gdzie ma głowę mosiądz?
Ty jesteś k***ą, jesteś k***ą, jesteś.
Przepraszam, tym razem ja troluję. Dobra.
Jako ty jesteś k***ą.
No ale, e, o kurde, czekaj, ja do schowka chciałem przenieść. Nie do schowka.
No daemowe to było, daemowa gierka.
Dobra, darmowo to kosę właśnie trafiam. Za darmo, za frytkę, tak o.
No nie otwieraj już, jak ci tak słabo idzie, to już nie otwieraj, nie ma czasu.
Ja pier rewolwer, k***wa mać. Ja p***dolę.
Nie przeklinaj, przeproś widza.
Przepraszam, przepraszam, ale to są emocje, jestem trochę ciupnięty.
No u mnie nie ma nikogo. Czekaj.
Side u mnie, palą mnie.
Ciebie? Dobra.
Spalili mnie, spalili mnie, nie widzę. U, uważaj, skitraj.
Ale pomóż coś!
Czekaj, bo pali, spalili mnie. Dead, nice, nice, siusionik. Podobasz mi się, stary.
No.
Trzymaj Galia. Nie, nie wziąłem. Nie, maka gdzieś zdupiłem. Ale dobrze, spoko.
Jednak.
Ja sobie zagram. Wali mnie to. M P dziewięć.
Wygrajmy to, proszę. Wygrajmy to, mi zależy, żeby wygrać, bo ja chcę rangapa.
Stary, no ja, ja bym chciał, żeby Szlema w końcu zdobył, nie? No to jest braterska krew, tak? Braci się nie traci.
Mów jak u ciebie.
U mnie, u mnie słyszę.
Ja tam.
Dead jeden. Brawo!
Dobra.
Ale to był O P, to jest O P, to jest O P, szczerze? To jest O P granat.
Uff. Dobra, jest git, jest git, jest git. Póki nie trolujesz, jest git.
Jest git, jest git, to ma pacjent. Ja nie troluję? Przepraszam, przypomnę ci poprzednią grę ci przypomnieć, kolego?
I, no póki nie trolujesz, no. No to była troll gra, stary na Negewy, no bez przesady.
No, troll gra na Negewy. To dlaczego ja kierowałem?
Już jedną rundę przegraliśmy, debilu.
O, <laughs> jedną rundę przegraliśmy. No to spoko.
Dostałem ofertę wymiany od jakiegoś widza.
To czemu nie przyjmiesz? U mnie jeden.
Dead.
O, w dupę. Nade z dupy. Był góra, on był góra.
Nie, nie ma.
U mnie też jeszcze nie. Jak coś nie musisz tu pikować, ja tu mam wszystko. Coś dostaniesz info. Nie pikuj. Jest u mnie. A nie, u ciebie, przepraszam, fake... Nie, u mnie.
U ciebie był.
Dobra, już myślałem, że fake info zadupiłem.
O kurwa, maka podniosłem i wyrzuciłem.
Jaki ty jesteś...
Dobra, to masz tego maka, ja biorę M K już.
Ale ja mam M P dziewięć, debilu!
Ja mam M K. Ja, dobra, to w dupie z tym makiem, stary, mam trzy siedemset, to masz sześć koła.
A jak oni nam zabiorą ze spawna?
Te rundy wygry... Te rundy... No to super, no na pewno to przejdzie.
Ej, ale oni nie mają przypadkiem rozpieprzonej ekonomii?
No powinni mieć teraz. Znaczy teraz chyba grali pistolety.
Nie. No maka.
U mnie tu przoł, u mnie tu przoł. Debil, mówię ci chyba dwóch.
O, dupa.
O!
O, ale mi z czerni zasadził.
Mówię dwóch u mnie, to się rotnij. siedemdziesiąt dwa w trzech.
No to rotnąłem ty, no przecież byłem obok ciebie.
Rotnąłem.
Nie fajnie mnie dymnęli, że tak powiem.
<laughs> Ale jeden ziomek, jeden ziomek u nich gra tylko.
Ale dobra, ja M-ko... No, ja S-ką jestem dobry.
I zróbmy sześć, sześć dwa. To już będzie git wynik.
Wiesz, co jest największym problemem Memento dla mnie? Nie umiem się tu ustawić, za chwilę.
Mapa? Ended?
Drugi był u mnie, słyszałem.
Pewno?
Tak, słyszałem go, ale mógł przejść, mógł przejść już, zrotować.
Ja żartowałem, się ustałem. Trzymasz ten site?
A.
Jest góra. Dead.
Nice. Ja go biłem? Kiedy?
Eee, musiałeś go gdzieś smyrnąć po siusiaku, że tak powiem.
Hmm? Dawaj twoją M K, jak chcę zagrać.
Chcesz?
Mam już twoją M K.
Ale ona jest ładna, ona jest ładna, stary.
Mam, mam.
Szczerze? Biało-czarna, G dwa Esports, Monesi i te sprawy, wiesz co chodzi?
Staję. Nie, nie nerwuj mnie.
Snacksik. Co cię nie denerwuj?
Jak jest ładna, co ty, co ty mówisz?
Ej, idę, idę.
Mam low, w sensie... No wiesz gdzie jest, no.
Dead!
Dobra.
Koleżko, do domu, go home.
Ma low, mówiłem. Miał pięćdziesiąt, sorry.
Malo.
No ale to...
Milo. Ej, dobra, to jest last runda, stary.
Milo. Ta?
pięć siedem wlatuje na, na rejony. Kamizeleczka, Zeusik i lecimy, stary.
Nie no, sześć dwa jak będzie, to już powinniśmy teraz wygrać. Dwie rundy, żeby remis mieć sam.
Powinniśmy, stary, żyć. Życie jest nowelą.
U ciebie raczej.
Do! Dostałem przez smoka. Ty, on skanuje przez smoka. No chłopa p***ał, ewidentnie. Dobra, nice try, nice try, stary. On mi...
Nie, to nie jest najstarszy. pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ty nic nie zadałeś.
No bo mi pestkę w ryj przez smoka, nawet smoke nie był rozbity.
To po co stoisz nad smoku?
Ja p***dolę. Kolego, wiesz skąd jest mój ród?
Gówniarzu ty. Z gówna, graj.
N- nie nazywaj Ukrainę gówną.
<laughs> Crowley'ego zabierzcie z powrotem.
<laughs> O ty k***a.
<laughs> Dobra, ja pikuję longa. Spróbuję zdobyć jednego killa.
Dobra, ja czuję, że będzie rush.
U mnie dwóch.
U ciebie dwóch? Dobra, chill.
Po headzie?
Jeden dead. O k***, u mnie.
Po headzie. Leży.
Nice. Świetny puzonik.
Mówiłem przy poheadzie.
Puzonik jest świetny. No dobra, ale on mi wyskoczył, jak ja z paką w ręce wbiegłem, nie?
To po co biegasz z paką, gówniarzu?
Bo chciałem zaplantować. What? What? Dlaczego Amelka nie ma...
What?
Dlaczego Amelka ma meble do góry nogami?
Tego typu? <laughs> Czemu Amelka ma meble do góry nogami?
Ej, stary, zacięło mi.
What? Tego typu?
Nie ma... Sajba, on jest zwykłym makiem, o co chodzi? Widzu, jak ja kocham C S dwa bez... bez tych.
Ty, nie widzę nikogo.
No oni mieli hajs na smoka? What?
What? Amelka miała smoka? Dwóch! Dwóch w tym samym miejscu, no ty chylasz przez tydzień.
Przecież mam smoka, chłopie, co ty k***a gadasz?
What? Amelka nie ma smoka? Obiłeś jednego fest. No tego. No drugi jest na sajdzie. Nice. I drugi wiesz gdzie jest.
O, gdzie jest twój deagle?
Gdzieś tutaj Deagle był, no. No, jak to był head?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No to traf już. To traf Deaglem.
Dobra, s***am se.
Proszę cię, proszę cię, proszę cię. To wleć makiem, jak już, po co przeładowujesz Deagla? Jak już... Ja pierdolę, jakie ty decyzje podejmujesz?
Chilluj, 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 chilluj.
Masz sześć ammo w maku i... Może ci przyjść setę. A nie. Dobra, on jest debilem.
Chilluj, chilluj, stary, chilluj! Kalm!
No jest debilem, gdyby ktoś nie był debilem, to jest fake gierka dla nich.
To jest Jawan! Ale on jest idiotą, no co ja mam ci zrobić, że gramy z idiotą?
<laughs> Dobra, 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 dobra. One tapiki, one tapiki, one tapiki.
<laughs> Dobra, ej, ja twoim diglem teraz robię z rozmach.
Dobra.
Mają rozmach, syny.
Dobra, dobra, no, dobra.
<laughs> Dobra, to jest cipa bobra, elo. <laughs> Dobra, jest u mnie.
Привет.
Jestem z tobą jak coś. Niech moc będzie z tobą.
Leży jeden? Gdzie jest drugi?
Może iść tam na plecy. Patrz mi ten, ja patrzę plecy.
To sprawdzaj. Ty jesteś debilem, jak już przestraszyłem ciebie.
Nie bój się Boga. Bóg jest miłością.
Nie wiem, nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest, nie widzę go.
Może być wszędzie, tak szczerze. Dobra, już wiemy gdzie jest.
Jest site. Raszuj go, no proszę cię, no ma jeden strzał.
No.
Lewo, lewo, lewo!
Dobra, co za chłop?
Akacza, aka...
Jaki to jest? Ty masz hałacha?
A, mam! Uuu! Uuu!
<laughs> Już, już myślałem, już myślałem.
Serce mi stanęło na pół sekundy. Ja też myślałem, że... Ale ja mam siana, stary, ja jestem bogaty, rich the kid.
What? Ile kasy? What?
What?
Tego typu?
Dlaczego Amelka ma meble <laughs> nogami, what?
<laughs> Amelka ma meble do góry nogami, widzu. A W P A.
No to wali mnie to, jak ja go rozpieprzam.
Leży? A W P A?
Jak on jest u mnie gdzieś. Dead.
Już. Koniec! I dawaj rank up, rank up, dawaj rank.
To.
Dawaj mi to, dawaj mi to. Patrz, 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 patrz. Lem Puzonik.
Będzie? Będzie lem.
Lem Mateunio.
Ale ja mam, ja mam zrzut?
Lem Mateunio.
Ej, bo jest jeszcze opening, stary.
Ja mam rzut też.
Ja mam zrzut i ten.
Ja mam rzut, ja mam rzut.
Rzut, rzut, rzut monetą.
Uuu. Daj mi skrzynkę weapon case'a, proszę, czterysta złotych potrzebuję.
Puh. Czekaj, mam tu? Mam monetę, pa. Rzut monetą, proszę.
Uwaga. U cholera, ile to wyleciało?
Będzie?
Gówno.
Jak ty, stary? Przecież...
Ja mam stare z dziesięć tysięcy wygranych z rzędu i nic.
A gdzie jest moneta? Ja p***ole, patrz.
Jaka moneta?
Nie wiem, grosza wziąłem. Nic nie widzę.
Skrzynia ewolucji!
A, ja załamania. Załamania nerwowego.
Ej, yo! Skrzynia ewolucji jest droga! I złoty dziewięćdziesiąt, jo.
Ujza. Overpassik dla widza i Krakow.
Ej, widz mi, ej, no, ty, ale ja ci, ja ci powiem, bo ja, ja, możesz pozdrowić na odcinku widza? Ty, ale tak bez beki, co ja?
Mogę?
Zobacz to, zobacz to, jak mnie widzowie kochają.
Mogę? A ja Negewa, stary, trafiłem z kolekcji Overpass. What?
What?
Puzonik dostaje skrzynki, what?
No ja podpiszę profil.
No dobra, no dobra.
Podpiszę profil, nie będę taki.
Ale ty jesteś dobry chłopak. I teraz wszyscy będą ci wysyłać skrzynki za podpis.
Ej, widzowie, ja podpiszę za, yy, za skrzyneczkę, ja bym chciał skrzyneczkę.
<laughs> Za skrzyneczkę. Za skrzyneczkę od widza.
Ale kochany widz, właśnie takich widzów kocham, jak Kaju.
Ja wszystkich kocham, dlatego dziękuję bardzo.
Pozdrawiam cię bardzo.
Cześć.
Ja wszystkich nie. <laughs>